Dzisiaj jesteśmy w Gilowie. Zorganizowaliśmy powiatowe tatarki u nas w aktywnym parku. Przybyło bardzo wiele gości, bardzo dużo rodzin z dziećmi, co nas bardzo oczywiście cieszy, bo już robimy to po raz kolejny i jak widać frekwencja dopisuje.
Mamy rajdy rowerowe dla dzieci, dla dorosłych, mamy biegi przełajowe, mamy strzelanie z wiatrówki, mecz piłkę siatkową, biegi w workach, biegi na nartach. Ogólnie tych dyscyplin sportowych jest bardzo dużo. Bardzo się cieszymy, że z zewnętrznych środków udało nam się zmodernizować miejsce, w którym jesteśmy, tak zwany aktywny park, dzięki czemu możemy tutaj organizować takie fajne, rodzinne zabawy.
Jeżeli są takie grupy inicjatywne, które chcą zrobić taką fajną imprezę, taką integracyjną dla wsi, rekreacyjną, bardzo przyjazną dla całych rodzin, zresztą to widać, to dlaczego w tym nie pomóc? A robią to dobrze, robią to już od wielu lat, mają nowe pomysły na tego rodzaju imprezy, przyciągają ludzi, przyciągają dzieci. Nic tylko pomagać.
Są bardzo zadowoleni, cieszą się, że mogą spędzić czas aktywnie w cieniu, bo dzisiaj jest bardzo ciepło, a w naszym parku mamy piękne drzewa. Park jest, tak jak już Mateusz wcześniej wspomniał, odnowiony. Jest dużo miejsca, jest bardzo dużo ścieżek, gdzie tutaj możemy zrobić zawody. Nie musimy w pełnym słońcu biegać czy jeździć na rowerach. Możemy to tutaj w jednym miejscu wszystko zrobić.
Nie pierwszy raz organizowana impreza, ale pierwszy raz w wyjątkowej scenarii, bo jak Państwo dobrze wiecie, również była relacja na portalu Doba. W parku tuż za remizą strażacką pojawił się nowy akwen. Jest to zbiornik retencyjny, który został przebudowany. No i razem z przebudową zbiornika pojawiło się wiele nowych elementów. To chociażby dwie kładki na wyspę, to ławki i właśnie dzisiejsze tatarki to jest kolejna edycja, ale pierwsza od momentu, kiedy otoczenie dookoła całkowicie się zmieniło, bo oprócz tego wszystkiego, co wykonaliśmy za środki uzyskane z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, to jeszcze trzeba podkreślić bardzo dużą pracę mieszkańców sołectwa, czyli te wszystkie ścieżki, te wszystkie kwiaty, nasadzenia, tu będzie pięknie, więc bardzo mnie cieszy po pierwsze, że kontynuujemy te sportowe tatarki, a po drugie, że razem z tatarkami upiększamy Gilów. O to właśnie chodzi.
Miejsce zmieniło wygląd, ono zmienia już tak naprawdę od wielu, wielu lat, ono ewoluuje, ale to też jest mnóstwo pracy tych ludzi tutaj z Gilowa i o tym też trzeba pamiętać. Pieniądze z zewnątrz są bardzo ważne, ale bez pracy na miejscu i bez inicjatywy na miejscu takie rzeczy nie udają się.
Gilów słynie z tego, jak organizujemy jakieś zawody sportowe, czy ogólnie Różne imprezy. Myślę, że nikt nigdy nie wyjeżdża stąd rozczarowany, zawsze chcą tu wracać. Widzimy po frekwencji, która jest dzisiaj. Myślę, że na pewno tym razem też nie zawiedziemy.
Dla dzieci mamy zamek dmuchany i wieczorem po zakończonych konkurencjach sportowych będzie piana party. Dzieci już dzwoniły od rana, o której godzinie mogą tutaj przyjść, bo bardzo chętnie chcą wziąć udział w takiej imprezie. Cieszy nas to bardzo, że zawsze co roku staramy się wymyśleć coś nowego, coś fajnego i co jest też ważne, żadno dziecko, a nawet i dorosły, nikt nie wyjdzie stąd z pustymi rękoma. Każdy dostanie od nas złoty medal, bo każdy, kto tutaj dzisiaj przyszedł, zasługuje na nagrodę za to, że chce wziąć udział w aktywnym spędzaniu czasu razem z nami. I tak jak Mateusz wspomniał, mamy bardzo dużo nagród, mamy nagrody rzeczowe, medale i różne takie sportowe urządzenia.
Przebudowa całego zbiornika to było kilka miesięcy, wszystko zostało wybrane, wszystko zostało wyczyszczone, skarpy zostały umocnione. Pojawiło się wiele elementów, które ma na celu przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa mieszkańców przed ewentualnymi podtopieniami i wodami, które płyną z pól, ale chcieliśmy też połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli oprócz tego, że wykonaliśmy pracę zabezpieczającą, oprócz tego, że dookoła powstały nowe rowy odprowadzające wodę, to chcieliśmy dać coś więcej, no jak widać udało się. O to właśnie chodziło, łączmy przyjemne z pożytecznym, a wtedy wszyscy jesteśmy wygrani.
Jest dużo młodych ludzi, bardzo dużo ludzi, że tak powiem kolokwialnie, zostało pobudzonych do działania. Sami wychodzą z inicjatywami różnych imprez czy wydarzeń kulturalno-sportowych, rozrywkowych, co nas bardzo cieszy, że możemy tak mieć bogaty program na cały rok.
To z wielką przyjemnością przyjeżdżam do wszystkich sołectw, do wszystkich wsi, bo te imprezy są takie bardzo autentyczne, takie nieudawane, po prostu dobrze się tam czuję.
Wszystkie sołectwa się rozwijają, to tak naprawdę rozwój sołectw zależy nie od tego, ile pieniędzy da burmistrz czy Rada Miejska, tylko od tego, jak bardzo chcą mieszkańcy się integrować i działać. Sołectwo Gilów jest sołectwem na pewno pod tym względem wyjątkowym i nie jest to kokieteria, tylko mówią o tym ilości imprez, wydarzenia, dożynki, na których mieszkańcy Niemczy przyjeżdżają, ale nie mogę ująć też innym sołectwom, bo w zależności od tego, ilu mieszkańców, jak wiele organizacji, czy są koła gospodyń wiejskich, czy nie ma, tak też pewnie częstotliwość danych imprez. Natomiast my wszyscy razem jesteśmy otwarci, wszyscy ze sobą współpracujemy i od pewnego czasu nie ma już tak, że jak jedno koło gospodyń wiejskich na przykład z danego sołectwa organizuje imprezę, to inne nie przyjeżdżają. Teraz wszyscy przyjeżdżamy do siebie, bawimy się razem, bo o to właśnie chodzi.
Do dzisiejszej imprezy przyczyniło się Stowarzyszenie Legendarna Wieś Gilów, które jest głównym organizatorem tatarek sportowych już bodajże od 9 lat.
I oczywiście środki, jakie otrzymaliśmy ze starostwa, przyczyniły się do tego, że mogliśmy zakupić nagrody, wszelakie upominki, mogliśmy wykonać piana party, jak i również wynająć zamek dmuchany, za co bardzo serdecznie również dziękujemy za bardzo dobrą współpracę, dzięki której możemy organizować takie wydarzenia jak to dzisiejsze.
Gilowianom życzymy przede wszystkim dobrej zabawy i dzisiaj, i w ciągu całego roku, w ciągu wakacji, bo przecież zaczęły się wakacje. Myślę, że ten dobry duch ich nie opuści bardzo, bardzo długo, niech najlepiej będzie do końca świata i niech się bawią tak, jak potrafią najlepiej, czyli po prostu wspaniale.
Sił, wytrwałości, cierpliwości i żeby się nie zniechęcać niektórymi rzeczami, bo to powinno nas motywować, a nie zniechęcać.